Olek, daj mi swój nickname w międzyczasie. Dobra. Okej, uwaga, uwaga, uwaga. Okej. Koniec. W każdym razie.
Wigilijnej kolacji.
Z rodziną.
Na Łazarskim rejonie nie jest kolorowo, czasem zapija się smutki i bywa chilloutowo. Na Łazarskim rejonie bieda tutaj piszczy, nie ma co się martwić, musisz podnieść się ze zgliszczy. Tutaj rejonie, na Łazarskim rejonie, bonus, bonus!
O mój Boże, z bonusem.
Myślałem, że Bonzo udaje żabę, a to był jego bit.
TV na rejonie, oglądajcie kanał Body Christa, oglądajcie.
Posłuchajcie, muzykę włączyłem. Słyszeliście? Jak przecina powietrze? O to śmigło to jest... Zoba na to.
Acapulco, sfogliando in volo un rotocalco, c'è scritto vieni, vieni ad Acapulco, quasi, quasi, sbarco.
Join now and pay only $1 per day. Mamiko, kocham cię, kratka Lucyna, pokaż bydlaka.
Zabijam cwela, no! Kurwo jebana.
Zabiję go. Nie! I teraz wyłączył PvP! Włącz to PvP, Cwelu.
Chuj ci w dupę, wchodzisz do mnie do pokoju i kurwa.
Cwelu jebany, to pokój Heza też i Hezu i pozwoli tam kopać, frajerze bity.
Ale kurwa nie będziesz na moich konarkach. No.
Poszedłem na inną, kastrowany dzieciaku, koksa mi oddajesz, typie, i cię zabijam, wiesz o tym.
Chuj ci w dupę.
Rozpierdalam ci pokój, frajerze.
Kurwa rozpierdol, to masz lochy.
Ty kurwa złodziejska.
No kurwa złodziejska to jest twoja matka jebana, wynosi.
Jebać ci ojca, Cwelu i
Tragedia jakaś. A tragedia mówi, że jak mamy na parówki respa, to NW, WNW trzeba jechać na szpital. Ty, zajechało coś. Patrz, kurwa. Pedały. Masz coś?
Dobra, jak ja nawet nie mam pistoletu nawet, kurwa, nic nie.
Kociras James! Ban! Na czacie! Nowy zaczynamy zrzut.
Rozpiąchy, kurwa.
Come on! What the fuck? No trzeci raz nas troluje z rzędu ta gra. Albo i nie. Ty, patrz. Ty. Ty. Co byś chciał? Shit tek. Oj, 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 jedź, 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 jedź.
What?
The fuck?
Nie, teraz mi przestały strony działać całkiem. Dzięki Bartelow, pago 4, pago 4, turururu, turururu. Patrz, to jest... Nie wiem, co się dzieje, przestały mi znowu strony pyrkać. I Kuba 10 dolarów, dzięki Kuba. Ty baton święty od rana się pije. No jebie was. Checkers already, no info. Checkers, checkers.
Oh, Jack nice.
What? What? Nie uspokoić się, to będzie koniec streama.
Z miasteczka nie jest daleko tam do ciebie pewnie.
Normalny jest obudowa nówka, funkiel. Tylko kurwa w trans...
Lekko używana.
Dobra, nie wkurwiajcie mnie, bo źle zapakowały i ludzie źle zapakowali i się w transporcie rozdupcyła budowa pogięła. Wirniki odpadły. Ja nic nie zrobiłem.
W teleporcie, kurwa? W teleporcie?
Lekko używana. Ewidentnie. Lekko używana.
Chuj mnie obchodzi, ja nie będę płacił.
10 koła, Mateo.
Niech zobaczy tylko od reklam MSI, co tu się dzieje. To mamy już podilowane, kurwa, przez was. I chuj tam.
Ej, chuj, rozjebał.
Take it, my friend. Oh shit. Oh, Pago, Pago!
Pago, AWP upper.
Yeah. I will take it. 1 na 3? Tak, mi bydlak wychodzi nogawką.
I can drop.
Dobra, wróciła forma.
Yes, Pago, king.
I'm back.
Mi kiedyś, że nigdy mnie nie hostuje. Ładnie. Nie no, dawaj ryba.
Czy nie?
Ale to było emu niebezpieczne, wiesz? Bo mnie znosi.
Nie.
Ciężarówki mają ograniczenie do 90?
Da się włączyć. Jak sobie nie zmienisz,
Właśnie, co chamstwo. Nareszcie, Patka, dziękuję ślicznie. Rafalpers, no mam nadzieję, że mu wyjebie bana. Jeśli jesteś adminem, to zrób to.
Gdzie skręcamy?
Dolbian ma stuleje, no siema.
8%. Chociaż? Dobra, to będzie zajebiście działało. O kurwa, ja banuję! Nie, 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 nie!
Right.
O! O kurwa, dałem radę!
I will wait for you to be better.
O kurwa. Powiem tak, opłaca się zszotować, bo takie... A chuj, szkoda gadać. Sorry, forgot to ban.
Are you certain?
Tak. Przegrany drugi z rzędu świąteczny, to ja się wyzeruję znowu z punktów. To co wczoraj zrobiłem punktów trochę.
One more drop.
No oni info nie dają nawet!
One plats. One block.
Pierdolę te PL jebane.
Drop last, I think.
It's low, 10 HP, behind block.
Siema, Jakubos. Nie... A! Tamtego grubasa prawie miałem! Łe! Ale jestem mistrzem! Jestem w chuj mistrzem!
Gościu, jadę z tobą. Z tobą jadę! A! A! Nie, tego gruba... Ty! Wydupsaj.
Jak to karwa zbanować Barta Lilowa? Już nasyłam najemników hasztasza. Kończ streama ma.
Huch, dobra. Dał pozwolenie na ślub? On to zmienił, on taki dobry. Byłeś tu, prawda? Prosiaczek. No patrz, widział, że jestem prosiaczkiem. Chyba też oglądał mój stream, jak chruchałam. Prosiaczek, no proszę. Ale mi sprawia to przyjemność, trochę mnie serduszko boli, ale sprawia mi to przyjemność, w sensie, no fajna, fajna gierka, dobra gierka.